Najpierw i zrobimy ci zdjęcie.
Nie chcę.
Czemu?
No nie.
Płacz.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak!
Nie.
Tak!
Kingpin kontra Bruce.
Dobra, idź. No dobra, idź.
Ten mnie nie wygania.
Ale ja.
<laughs> Walka ma słowa.
Ej, no dobra, idź. Bo ja muszę się przebrać.
A inni jakoś wyjdą, tak?
No to on też zaraz wyjdzie.
Mhm.
No wyjdzie.
No to niech on najpierw on.
Nie, najpierw ty.
Nie.
No to idź stąd.
Ja sam chcę.
A wyjęła ci szkopa.
Tak jest.
Czekasz?
Spokojnie,
Kurwa, idź stąd. No idź stąd.
Nie chcę.
Idź stąd, bo to mój pokój.
I jego też.
No to co, ale on cię nie chce.
Też? Nie.
Dobra, na razie idź stąd.
Ty się nie odzywaj, Jezu.
Ej, kurwa, jesteś u mnie w pokoju, to więc zauważaj ze słowami. No wyjdź stąd.
Tak, przyjemnie.
Borys. Do Kingpin go napierdala.
No dobra, wyjdź, bo ci znowu płakać. Słyszysz? Geju.
<laughs>
Jesteś gej. Dobra, wyjdź, bo się kurwa.
Zjazd na Kingpina.
No słyszysz? Ej, kurwa, nie rzucaj moimi skarpetami.
Kurwa.
Kurwa, na moją poduszkę?
Sora, no.
No widzisz? Kurwa, fuck.
Kurwa, ej, bo
Kurwa.
Nie. Nie wiem, chory jest.
No a co?
No.
Dobra, idź stąd. Chociaż na mnie tak, to idź.
No i tak bym poszedł.
No to na razie. No na razie. A byś przyjebał tym dziadem, to ja bym ci nim zajebał.
Mhm.
Nie wierzysz?
Nie.
A przyjebać ci w nogę?
Nie.
Ej, bo ci znowu kamieniem zajebie w brzuch letko i będziesz płakał.
Dobra, jestem za pokojem.
Dobra, na razie, idź stąd. Nie chcę drzwi zamknąć.
Jestem za pokojem.
Kurwa, kurwa. Dobra, weź odejdź, bo ja muszę drzwi zamknąć.
Dobrze.
Dobra, weź.
Czekaj, czekaj.
No daj to, kurwa.
Kingpin, elo. Zega pogasia tłogo.
O, wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Już płaczesz, widzisz?
No bo ja mam cię dosyć. To jest za mnie.
Dobra, idę.
Chodź, wreszcie.